Witajcie w kolejnej epickiej przygodzie z Hearthstone'a. Pograłem już sobie trochę w samą grę i chciałbym teraz wam opisać dokładnie, co tutaj się dzieje, ponieważ w ostatnim materiale opisałem to tak ogólnikowo, spędziłem wtedy raptem tam może z godzinkę z samą grą. Teraz już mam za sobą około pewnie 7, 8, może nawet godzin. No i muszę wam powiedzieć, że gra jest moim zdaniem genialna. Na samym początku, jak Blizzard ogłosił, że będzie wydawał karciankę, no to sobie pomyślałem, że kto będzie w to w ogóle grał, chyba jacyś fani, tak, karcianek, albo nie wiem kto, bo na pewno nie będę grał ja, bo tego typu gry mnie nawet nie kręciły, chyba że byłaby taka jak ta, czyli po prostu niby karcianka karcianką, ale w pewnych momentach dzieje się tyle na ekranie, że ciężko jest się nawet połapać. Naprawdę jakby to była jakaś gra akcji. Zaraz zobaczycie sami, może uda mi się to wam pokazać. Teraz sobie już przeszedłem cały trening. Mam za sobą wszystkich już, jak widzicie, zdobyłem już wszystkich bohaterów. Pokonałem ich na tym normalnym trybie trudności i zacząłem grać sobie na ekspercie. Też już pokonałem 3 czy 4. Tutaj maga, chyba łowcę i wojownika, dokładnie nie pamiętam. Ale jeszcze pokażę wam coś, czego nie pokazałem ostatnio. Tutaj mamy talie własne. I czym jest talia własna? Już wam pokazuję. Moja kolekcja. I tutaj zauważcie, mamy wszystkie dostępne karty. Tutaj jest moja talia, którą sobie po prostu stworzyłem sam. Mamy tutaj 30 kart i wybieramy je z całej talii. Są oczywiście karty przeznaczone jedynie dla maga, czy tam dla postaci, którą aktualnie gramy. Ja gram aktualnie sobie magiem. Zacząłem, to tak na razie pozostanie. I możemy sobie dobrać z jego karty, z tych, które tutaj ma. A tutaj mamy neutralne karty, czyli karty, które może mieć każda z postaci. I dobieramy sobie te, które nam odpowiadają później spośród tych 30 kart. W czasie rozgrywki będzie nam losować skille, postacie i tak dalej. Uważam, że ułożyłem sobie całkiem fajną tą moją talię. Tak jak na początku miałem problemy z przeciwnikami, to ja od razu po ułożeniu właściwie chyba 4 czy 5 od razu pokonałem bez większego problemu, a wcześniej muszę powiedzieć, że się męczyłem i nie wiem, jakim cudem w ogóle tam to przeszedłem. Tutaj specjalnie po przejściu tego, po pokonaniu wszystkich przeciwników otrzymałem taki pakiet kart. I chciałem zrobić taki mini unboxing tutaj dla Was. Zobaczcie sami, co tutaj mamy.
Płomienny chochlik. Okrzyk bojowy zadaje 3 punkty obrażenia. Fajny, tak? Jest ok. Następny. Ognik. To jest chyba kryształ, czyli mamy szansę na to, że dostaniemy kryształ. Chociaż nie. To jest normalna karta, ale nie, dość słaba widzę.
Rzadka karta.
No proszę, rzadka karta nam się trafiła. No dość ok. 4 punkty zadaje obrażeń. I jedno życie. Tutaj szału nie ma. I ostatnia odkupienie. Aha, też fajne. Resuje nam jednego z sojuszników w czasie walki. Dobra, wejdziemy może w trening, pokażę wam jedną walkę i niedługo się zabierzemy za walki normalnie z ludźmi. Zagramy sobie na ekspercie, powiedzmy na łowcę. Dobra, zaczynamy.
Jaina kontra Rexxar!
Niech rozpoczną się łowy.
Prosisz się o lanie.
Dobra, zaczynamy. Co tutaj mamy ciekawego? Champion jest dość dobry, bo daje nam plus do życia i plus do ataku dla wszystkich postaci, które aktualnie będą na stole. Zamrożenie jest też fajne, bo zamraża na całą rundę wszystkich przeciwników, którzy są aktualnie na stole. Może jedynie bym wymienił... Nie, myślę, że tak zagramy. Tutaj też młodszy inżynier jest fajny, bo w momencie jak na niego stawiamy, to dobiera nam też jedną kartę, a to jest naprawdę bardzo przydatne. Przeciwnik zaczyna jako pierwszy. Dobra, teraz moja tura. Dobrało nam jedną kartę, też całkiem dobrą. No i dobra, na co? Postawimy może na niego.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Gotowe.
Dostaliśmy polimorfię, to jest shipowanie, czyli zamienianie przeciwnika w owce. Też na jedną rundę i można wtedy go zgładzić, bo ma tylko jeden życie. No to jest też fajne. Może użyjemy pocisk lodu, pokażę wam, jak on działa.
No właśnie, i po przeciwniku.
O, skoro nalegasz?
Gotowe.
Tutaj zwróćcie uwagę, jak tu graficznie to nawet wygląda. To jest niby karcianka, ale wszystko jest tu tak dokładnie zrobione, że... O, to jest genialna karta. Po prostu dzięki tej karcie wygrałem chyba dwa właściwie już przegrane walki. Ona zadaje obrażenia wszystkim przeciwnikom, którzy są u naszego przeciwnika na stole. Czyli najczęściej średnio mają tam około 2, 3, 4 może żyć. A to zadaje wszystkim po 4 obrażenia. Miałem kiedyś taką sytuację, wczoraj dosłownie miałem taką sytuację, że walczyłem
O, skoro nalegasz?
Gotowe.
tutaj też na poziomie eksperta z kimś. Właściwie już była przegrana walka, bo miałem chyba 3 życia, on miał chyba 30. I wylosowałem tą kartę. No i zgładziłem właściwie mu całe jego wojsko, które miał aktualnie na tutaj sojuszników. Kiedy miał tutaj właśnie sojuszników, zabiłem wszystkich i
O, skoro nalegasz?
Gotowe.
pokonałem go, nie tracąc nawet jednego po prostu punktu życia. Dobrze, to jest fajna karta. Użyjemy jej. Berserker.
O, skoro nalegasz?
Gotowe.
Zwróćcie uwagę, jak tutaj graficznie to wszystko wygląda. Już się powtarzam, ale nie dokończyłem wtedy myśli. Jak ten dym tutaj leci, jak to fajnie jest wszystko zrobione dokładnie. I nawet jak klikamy, zwróćcie uwagę, że lecą kamyczki. Więc no, fajnie to się prezentuje naprawdę. Gra karciana robiona przez zespół 15 osób z Blizzarda, bo tyle osób przydzielili. No a prezentuje się naprawdę fajnie. Dobra, robi się tutaj pomalutku nieciekawie. Musimy jakąś dobrą kartę dolosować, bo to jest fajna karta. Tylko jeden kryształ, a losuje nam dwóch takich ala obrońców. Oni co prawda nie atakują, ale otrzymują obrażenia od samego przeciwnika. Dobrze. Tutaj sobie zostawię tą kartę na później i nie mam zamiaru nawet atakować tego żółwia.
Nawet się nie zorientuję, jak załatwię.
Gotowe.
Bo może sobie uzbierać tych postaci kilka, ja wtedy użyję tej karty i właściwie ich już nie ma. No szkoda, bardzo dobrą kartę nam załatwił.
Ognisty ogar, to też jest mocna karta. I może sobie jej tutaj użyjemy. Aha, świetnie.
Tym to ja się zajmę.
Świetną kartę widzę miał. Dobra, idziemy na wymianę w takim razie. Nie będziemy atakować jego tutaj postaci.
Gotowe.
Zobaczymy, co zrobi. No dobra, zniszczył mi tego. W sumie dobrze wyszło. Bo my już tutaj mamy tylko 13 kropelek krwi. Czas na moją turę. O właśnie. Gobliński ochroniarz.
Chowaj się za mnie.
Też bardzo fajna postać, bo
Tym to ja się
przyjmuje na siebie po prostu obrażenia od naszego przeciwnika. Dobra.
Gotowe.
To wszystko, więcej już tutaj nie ugramy w tej turze. Dostał sekret, nie wiemy, co on tam ma ciekawego. Zagramy bestię i zaatakujemy samego przeciwnika.
Tym to ja się zajmę.
Gotowe.
Nie no, to już głupota jest. Trochę ma przesadzone te karty. Przekierował nasze obrażenia naszej postaci na naszego sojusznika. Więc no, nie za ciekawie. A teraz ma pecha. Teraz ma chłopak pecha, bo ja mam tutaj kolegę. Dorzucę mu tego. Zadam mu 10 obrażeń. Proszę bardzo, kolego. I teraz zobaczymy, czy mamy szczęście. Użyjemy tajemnych pocisków. To są trzy takie pociski, które lecą randomowo. Czyli mogą trafić albo tego, jego sojusznika, albo samą główną kartę. Jeśli trafił główną kartę, to wygrywamy. No niestety, trafiły go tylko raz. No dobra, ale może zagramy, żeby tu bezpiecznie zagrać. To zamrozimy naszego przeciwnika.
Gotowe.
Jeśli się nam nie odleczy chłopak tutaj, to powinniśmy to wygrać.
No dobra, to chyba będziemy z nim kończyć. Użyjemy sobie jeszcze prowokacji, Grizzly. Pokażę wam, jak wygląda przy okazji polimorfia, czyli shipowanie, zamienianie w owce. Widzicie, on ma teraz 1 życia. I właściwie mogę go teraz sieknąć. Dziękuję, nie ma go. Kończymy. I kolejny przeciwnik na ekspercie pokonany. Jak widzicie, już mam 13 poziom. No i tyle, słuchajcie. No, pokażę jeszcze tutaj, już nie będę grał z komputerem na ekspercie, bo ile można na to patrzeć. Pokażę wam następnym razem, jak to wygląda pojedynek oraz arenkę. Na pewno będzie ciekawie, więc jeśli gra wam podpasowała, to liczę na wasze lajki pod filmem, subskrypcje i komentujcie, co chcielibyście jeszcze zobaczyć. Może jakiegoś przeciwnika, albo macie ochotę może zagrać przeciwko mnie. Możemy sobie oczywiście pyknąć. Ja to nagram, obrobię i wrzucę na kanał. Będzie fajna pamiątka dla was i dla mnie. Dzięki za uwagę i trzymajcie się.